Chcesz wolności, demokracji, by słuchano twoich racji. Chcesz głosować, decydować, silną Polskę dziś budować.
Słuchaj, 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 słyszałaś, słyszałeś, słyszałeś?
Dziś
Zabijaj mnie, ale o co?
Zobacz, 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 wygraliśmy, mamy, rozbiliśmy bank, jest stóweczka, jedziemy, zostaw to wszystko w jasną cholerę, jedziemy kupować samochód. Jaki, ej, ale jaki kolorek, właśnie, jaki kolorek, jaki kolorek?
Ale jaki?
Dawaj, no pomyśl, bo mówią tak, że czarny, że brązowy, że czerwony, jaki? Zielony, może zielony.
Czerwone są najlepsze.
Czerwony. Dobra, słuchaj, jest stówka, należy się ludziom podziękowanie. Może byś zaśpiewała jakąś piosenkę dla nich, może coś, jakiś, nie wiem, tortów piekła.
Happy birthday to you.
A to już na moją urodziny, to za chwilę.
Może tak się <laughs>
Teraz musimy zastanowić się, co z tym robimy. Wydajemy tą kasę od razu, bierzemy pierwszy z brzegu samochód, czy jeden?
To znaczy, z tego co pamiętam, to mieliśmy kupić samochód.
No tak, ale bierzemy pierwszy z brzegu samochód, czy pytamy wszystkich?
Zapytajmy.
Zapytamy?
Zapytajmy.
Słuchajcie, udało się, zrobiliśmy to. Wielkie, wielkie, wielkie dzięki.
Tylko dzięki wam.
Tak, jesteście wielcy, wspaniali.
I macie wielkie serducho.
Tak, zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby ten sprzęt był najlepszy, najpiękniejszy, najbardziej efektywny w działaniu. No wszystko, co tylko...
I efektowny.
I efektowny przede wszystkim, bo słuchajcie, będziemy go później doposażać w sprzęt.
Jaki?
No jak myślisz, jaki? Co robisz przed chwilą?
Nie wiem, ja na przykład w samochodzie mam takie małe czerwone biedronki.
A to ja nie wiem, co to są czerwone biedronki. Nie chodziło o mikrofony, o cały sprzęt akustyczny, do tego, żeby wszędzie można...
A, no dobra, okej, to też się przyda. Dobra.
Ale o tym będziemy jeszcze rozmawiali. Teraz cieszymy się samochodem. Bardzo wam dziękujemy.
Mega się cieszymy. Dzięki wielkie.
Cześć.
Kochaj ją, kochaj ją, konstytucję.